Witajcie, tu LEGO Świat 3, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam woreczki z serii drugiej i trzeciej z serii Friends oraz dwa kalendarze z tej serii. Zaczynajmy. Pierwsza z nich to zestaw 41020 składający się z 34 elementów jeż. Druga zaś to plac zabaw Pudelka składająca się z 46 elementów. Numer katalogowy 10121. Trzecia to zestaw, który mi się najbardziej podoba. 41022 składający się z 37 klocków, domek króliczka. Mamy tu bardzo ładną figurkę króliczka, fajny domek i taką tam huśtaweczkę oraz ładną marchewkę. Oto pierwszy zestaw z serii trzeciej 41024, domek papugi składający się z dwóch modułów, karmnika i domku papugi. Kolejny zestaw zaś to 41023 z serii trzeciej, sarna, drzewko, sarenka, miska i listek. Oficjalne zdjęcie jest dość rozmazałe, dlatego tak to wygląda. Oprócz tego na świecie ukazał się już kalendarz, nie adwentowy, tylko taki zwykły kalendarz z LEGO Friends z kaczuszką i kotkiem. Ale kalendarz adwentowy też się pojawił, 41016. To tyle, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Nara.